Czy ty katolik? Czy chujem jesteś?
Klęczę tutaj. Bóg widzi. Ani piwa w paczce do mnie, ani wódki. Od dzisiaj. Witam Państwa w pierwszy dzień Wielkanocnych. Jestem świętym Mikołajem Wielkanocnym.
A opuść te warkocze.
Co?
Opuść te warkocze.
Wytłumacz temu bębenowi Krzysztofowi, że jest wyrobem i piły nie potrafi uruchomić śmiechu warte, to ty jesteś człowiekiem pracy, kiedy robisz prawko major.
No co ja wytłumaczę? Ja nie jestem Bogiem.
Niech tłumaczy sobie i modli się do Boga, do Pana Jezusa. Bo nawet nie umie Ojcze Nasz mówić.
No bierz swoje pismo i módl się. Wczoraj się modliłeś. O, dzięki za dziesięć złotych.
To nie pismo, tylko śpiewnik.
To śpiewnik to.
Kapela.
No, co pismo, a co śpiewnik, to się
dziesięć złotych.
No to módl
różni.
Witam Wojtku, nie dawaj kurowi złamanego grosza, to pasożyt darmozjad i
się. Bierz i módl się.
Naucz.
bezrobotna świnia.
A to nie kościół jest.
Ogółem ostatni C Polski.
O, to zacznij chodzić do kościoła może i tam się modlić i śpiewać swoje kurę. Nie wiadomo co.
Ja mam prawo i w domu modlić się. Bóg jest wszędzie i na każdym miejscu.
To ja też przy...
Dla jego nic nie daję. Michał z Gdańska. Dziękuję bardzo, Michale z Gdańska, z całego serca. Pozdrawiam tobie, powiedziałem, że do mnie nie wysyłaj żadnych paczek. Dziękuję.
A ja pana Michała pozdrawiam i dziękuję za portfel. Na pewno się przyda.
A kiełbasy przywieźć?
Bo ja nie mam, ja nie mam świąt w tym roku, nic, zero.
A kiełbasy przywieźć?
Nie, nie chcę.
Przywiozę tobie.
Nie chcę.
A chrzanu?
I, jaj, i jajka nie, nie przywóź nawet.
No ale święcone.
I święcone nie przywóź.
No podzielimy się, no ja, ja nie jestem taki, Krzysztof.
Nie. Nie, ja nie chcę.
A ty, Andrzej, podzielisz się ze mną jajem?
Nie no, oczywiście.
Ja nie będę się dzielić z nikim. Położę się, będę ryczeć. W sobotę, w niedzielę, w poniedziałek. To moje święta! To moje święta, panowie, zrobiliście! Pięknie zrobiliście dla mnie święta! Pięknie!
Ogarniemy to, Krzysztof, nie przejmuj się. My ci pomoże, pomożemy ci z Andrzejem.
Pięknie! Ładnie, pięknie, brawo! Ale jesteście! Pie... Chuj!
Wielki Piątek, Krzysztof, nie przesadzaj. Pomo-
Ja to nie przesadzaj! Jeszcze to ja się niech oblewają! Niech łeb nie obleją!
Jak Obelix wyglądasz. Wiesz, co to Obelix?
Nie.
No. Z bajek, z bajek.
Taka bajka, bajka taka była.
A.
Tak. A, a rózgę miał? Dla kogo rózgę dajesz?
Rózgę? A dla jednego chłopaczka dałem rózgę.
Przepraszam bardzo, a ja dzisiaj jak zacząłem jeść bigos, przy, przyżegnałem się.
Sztuki walki jiu-jitsu. pięć złotych. Witam, jestem zainteresowany zaproponować wam walkę na gołe pięści Major i
Ja nie widziałem, żeby ktoś się przyżegnał.
Jak nie?
Krzysztof Wys Jaś Kapela.
O.
Zapłacimy
Szatan kłamę dla ludzi.
O, ja mogę o.
całkiem dużo pieniędzy, czy są panowie zainteresowani?
Ojcze nasz.
Odezwę się.
No mów.
Ojcze nasz, <laughs>
No mów, ojcze nasz. Dalej.
Krzyż Boży.
No mów.
Pięć złotych.
No.
Krzysztofie, męczenniku Boży, krzyż już wbity jest dla ciebie, mogiła pod plotem czeka tam,
A ja nie muszę się tłumaczyć dla ciebie.
Bo nie umiesz.
gdzie Nero pochowany, już czas na ciebie do mamusi i tatusia.
Bo ciebie ulica nie nauczyła.
Anielski orszak niech twą duszę przyjmie i zaprowadzi do Bogusia.
A ja wolę ulicę, kurwa, nie na ciebie, kurwa, patrzeć.
Ulica wiadomo czego uczy, koleczki.
Bziu, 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 bziu. Dzieciaczki kochane.
Jest pan wzorem do naśladowania katolikiem.
O, właśnie, wzorek do naśladowania.
O, a umiesz patrzeć?
U mnie.
To powiedz ojcze nasz. Bo,
A to ty pierwszy.
Może razem.
bo wzorem do naśladowania katolikiem. Weź powiedz ojcze nasz. No, nagramy, no. Przeżegnaj się, Andrzej.
W imię Ojca.
Ojcze nasz i my... Yy...
Twoje.
No, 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 no.
Nieźle.
Cicho.
Ale nie przerywaj.
Nie, nie przerywam, czekam.
Ojcze nasz i my... Yy, yy, jesteśmy w niebie na ziemi.
Ej, ej, ojcze nasz, ej, ej, ojcze nasz, ej, C, A, B.
Aha, aha. A widzisz,
Nie, panowie.
I tu taki katolik, panowie, taki katolik jak nas
to i przerywasz niestety.
Panowie.
stolik.
Ojcze nasz. O, truskawki.
To do mnie jest, a ka, lecz nigdy nie pominął.
A K chyba U B, a nie K.
O!
Jaka U B? Ty, ty katolik, ty chuj katolik, pacierzu nie umiesz, ty katolik wódki jesteś.
A po co ja mam umieć patrzeć, jak za się baciuszki modlą?
Koszulę dla Krzysztofa, żeby się umył i przebrał, bo on brudas, knur, a nie katolik.
A coś ty mydło tyle zamawiasz?
Pozdrawiam. Rafał. Rafale, a chwal swojego Andrzejka, bo nie ma, nie umie nawet Ojcze Nasz, patrzysz, nie umie odmówić.
O! Ja powiem, ja powiem. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Teraz ten, stój,
No.
Pro, proszę się modlić do obrazu, a nie do Krzysztofa.
teraz Andrzeja. No, no, no,
A no właśnie.
No, a, a, a,
no, tam może też jest. E, mów.
Jaki obraz? Stalina?
Tam, tam.
No gdzie? Do Stalina mam się modlić? Na pewno nie.
A gdzie Stalin? Gdzie Stalin?
A kto to jest?
To jest Piłsudski, mój pradziadek.
Piłsudski. A to jeden samo do, do, do...
Bo stanę i łypę. Wiesz? Nie obrażę, on w Armii Krajowej walczył.
Nie, do, do Piłsudskiego.
Bo dom. Dwóch idoli są moje. Pierwszy na pierwszym miejscu jest Ojciec Święty, a drugie miejsce mój pradziadek.
Piłsudski.
Tak. A Ojciec Święty dlatego pierwsze miejsce, że nauczył nas wszystkich o religii. Prowadził nas do Boga, do Matki Boskiej, do Pana Jezusa i do Boga.
Mhm, mhm.
Drugim idolem jest mój pradziadek Piłsudski. Tego, że walczył za Boga, za Pana Jezusa i za Polskę. Chcesz, żeby ja stał?
nie, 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 nie będę tego tolerować.
Powiedz nie! Chcesz, żeby dobra że mego pradziadka? Bo to mój pradziadek jest. Wiesz?
Chuj, Wcale, wcale niepodobny.
Wiesz, niepodobny?
Nie. On ma wąsy czy nie?
Bo ja podobny do ojca swego. A to jest, wiesz, kogo trzymał?
Kogo?
Żonę mego ojca świętej pamięci. Maria.
A, w przystępach był, w przystępach.
Bye, dzieciaczki.